No dobra, wylądowaliśmy. Teraz śmigamy po bagaż i po samochód. Więc ruszamy. Jeszcze nie wiemy gdzie. O. No to teraz chyba raz, dwa, raz, dwa, próba mikrofonu. Cześć, witam w Delfach. Zaczynamy od spacerku po mieście, a później pójdziemy tam dalej oglądać to, po co tu przyjechaliśmy. Miłego ogląda- oglądania. Cześć. Proszę bardzo, jak cichutko i spokojnie o tej porze roku, kiedy nie ma za dużo turystów. A tu postój taksi. A tu mamy, patrzcie, jak pięknie. Jaki widok. No, może nie ten garaż, tfu, dach samochodu. Ale tu zobaczcie, jak pięknie. Tam gaje oliwne, jakieś jezioro. Piękny widok na fajną górkę. Hotel Delfy. Tam się idzie do tych atrakcji, a my idziemy do kościółka, który tutaj jest. Więc zawracamy, tylko idziemy teraz pod górkę. Tak było przyjemnie płasko, a teraz sorry. Delfy, Festiwal, Muzeum, coś tam. O, to może kiedyś. A my idziemy tędy. Zobaczcie, ile fajnych rzeczy tu mają. Jak ktoś lubi takie atrakcje, to proszę bardzo. Nie wiem, czy dobrze widać, ale moje nogi widać na pewno i mnie. O. To nie są delfiny, tylko... Właśnie, zapomniałem.
No, tak będzie lepiej. Fajne te zwierzątka. O, tutaj no tak, Troja, Spartanie, te sprawy. A my tutaj sobie idziemy. A tam gdzieś można dojść. Ale może innym razem idziemy do kościółka. Relaks, spokój, cisza, nie ma turystów, bajkoty moje. Fajne takie wakacje. Co więcej trzeba. A tutaj jest taka fajna restauracja i ci dają pyszne jedzenie, naprawdę warto. Ajon, Avion, Ajon. Tu warto przyjść i, i zjeść jeszcze ogródek obok, zobaczcie, i można sobie spokojnie na schodach przeprowadzić proces konsumpcji. O, proszę. A tam jest ulica. A co my mamy tutaj? Jakaś kapliczka. Taka nieduża. A tam mamy chyba kościół. Zaraz tam się udamy. Idealna pogoda na zwiedzanie. Idealna. Gdzieś tam chmurki wiszą. A my tu mamy kościółek. Mały placyk. Piękny. Grecko-katolicki. O, już dziewiąta jest. No proszę bardzo. Czyli jednym słowem do środka nie wejdziemy. A zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Śliczny kościół. Dzwonnica i zegar działający. I ten mały placyk tutaj. Tak daje cienia dużo dla ludzi, zobacz. Ładnie, nie? Jaki ładny widok. Proszę bardzo, jaka kulturka. Wszyscy po jednej stronie.
O, tu coś kiedyś było. A my tu powoli robimy małe kółeczko, żeby wrócić do miejsca, które jest naszym hotelem. Pełno kółeczko. A nie uwierzycie, ale tam na rogu stacja benzynowa w centrum miasta. Zobaczcie, stacja benzynowa, a nad nią ogródek. British Petrol. Pięknie. Aż miło popatrzeć. Olympic Hotel. A to tak pięknie. A tam wzgórze. I proszę. Tak się też i wróciliśmy właściwie do punktu wyjścia. Pan Hotel. Polska Akademia Nauk Hotel. Pięknie, pięknie. Jakie śniadania dają, żebyście wiedzieli.